Cześć! Dziś spotkała nas bardzo miła niespodzianka. Rano do redakcji startupTV przybył ten oto tablet. Oryginalnie zapakowany, nówka sztuka, nieśmigana, od Lenovo Yoga Tablet 2. Sprawdźmy, co kryje się w tym pudełku. Czy rzeczywiście jest tam tablet Lenovo? To co? Rozrywamy. Pudełko jak pudełko. Zgrabne, ładne. Najważniejsze informacje o tablecie znajdziecie tu. Wow! Oto jest. Lenovo Yoga Tablet 2. W fajnej folijce. Co jeszcze jest w środku? Zaraz sprawdzimy. W pudełku oprócz tabletu znajdziemy kabel zasilający i instrukcję obsługi. Jeżeli chodzi o moje pierwsze wrażenia, to jest bardzo leciutki. Ma fajne plecki, które nie palcują się. Jeżeli chodzi o postawienie, tak jak kiedyś można go postawić w takiej pozycji, ale można też go używać w ten sposób. Ale zanim zacznę go używać, pozrywam te naklejki, bo nie lubię. Będzie można zobaczyć go w całej okazałości. To co? Włączamy? To tyle, jeżeli chodzi o krótki unboxing Yoga Tablet 2. Moje pierwsze wrażenie? Bardzo pozytywne. Ale żeby coś więcej powiedzieć o tym tablecie, muszę go wziąć do domu i potestować. Wieczorem się nim pobawię. Nikt z redakcji nie widzi, to go zabieram. A jeszcze jedna ważna rzecz. Już teraz mogę powiedzieć, że na pewno zmieści się do damskiej torebki.